Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, ja mam na imię Gabi i normalnie tak nie brzmię, tylko jeszcze e, jestem trochę przeziębiona, także wydaję z siebie takie dźwięki, a nie inne. E, dawno mnie tutaj nie było, dawno nie miałam kreski na oczach i dawno nie było ulubieńców. I właśnie dzisiaj chcę Wam pokazać kilka rzeczy, które w ostatnim czasie zawojowały moje serce, które tak naprawdę ciężko jest podbić. <laughs> Okej, mam kilka tylko i wyłącznie rzeczy, bo jednak um, ostatnio jakoś często się nie maluję. To znaczy nie maluję się jakoś tak super, wykonuję taki zwykły makijaż, taki codzienny zwyklak. Jeszcze dla zainteresowanych na ustach mam ten oto lip kit od Kylie, w końcu go otworzyłam po około trzech tygodniach. Jest to Leo i jak na razie średnio się lubimy. Nagram Wam oczywiście recenzję, odnosząc się tylko i wyłącznie do tego koloru, nie będę recenzować reszty, bo ich nie mam oczywiście, ale mm, trochę się zawiodłam, szczególnie że jest to ym, ten lip kit, który został stworzony specjalnie na edycję limitowaną. E, nie mam oczywiście tego lip kitu, nie lip kitu, tylko tego zestawu urodzinowego, ale nie jest to mm, jeden z pierwszych lip kitów, który stworzyła Kylie, także myślę, że trochę mogła tylko poprawić formułę, bo jak na razie mm-mm, not so much. Okej, ale ulubieńcy, dzisiaj będę łup, łup, a nie hmm. E, także chcę Wam pokazać taki jeden szampon, ponieważ zbliżają się już, e, idzie zima, dni się robią coraz chłodniejsze i ja zawsze mm, mam taki problem, że szukam szamponu, który zniwelowałby ten efekt elektryzujących się włosów, szczególnie jak się ściąga czapkę albo szalik. I myślę, że w końcu coś takiego znalazłam. Jest to szampon z Aussie z serii Winter Miracle. Jest to y, edycja limitowana właśnie na zimę. I tutaj jest napisane, że tan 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 tan, że właśnie jak się ściągnie czapkę, to włosy nie będą się elektryzować. I e, ja może nie noszę na co dzień czapki, ale jednak szalik y, gości na mojej szyi i zazwyczaj włosy mam w szaliku i jak go ściągam, to zazwyczaj miałam takie uuu, jakby mnie piorun strzelił, ale teraz jak właśnie ściągam ten szalik, to jest okej. I dodatkowo ten szampon nie obciąża włosów, tylko niweli, niweluje ten efekt elektryzowania się ich. Także tutaj jestem bardzo zadowolona. Oczywiście jak wszystkie rzeczy z Aussie pachnie prześlicznie. Ja go używam na spółkę z siostrą, także nie mogę Wam powiedzieć, czy będzie wydajny, czy też nie, bo my zazwyczaj włosy myjemy codziennie. Tutaj jest go trzysta mililitrów i on kosztował cztery dwadzieścia, ale była promocja dwa za siedem, także wybrałyśmy jeszcze jakiś jeden, ale z niego obie jesteśmy zadowolone, także spoko. Następnie chcę się z Wami podzielić moim ulubionym duetem. Otóż od dwóch chyba miesięcy używam takiej mini gąbki z Primarka, już wspominałam jej, yy, już wspominałam o niej kilka razy. Jest to seria P S Pro. Yy, Jest to taki zestaw czterech gąbeczek, kosztuje to dwa pięćdziesiąt. Ostatnio w ogóle Goos nagrał o niej filmik i tak sobie pomyślałam, że Używam czegoś, czego poleca głos i jakby to powiedzieć, odkryłam to tak jakby przed nim. O. Także yy, nie wiem, ale to jakby połechtało moje ego, że też potrafię <laughs> znaleźć coś fajnego, co jest w stanie. Yy, I używam też takiego korektora, który jest z serii Pro Artist. Jest to kolejna odnoga Makeup Revolution yy, o nazwie Pro H D Longwear i on do złudzenia przypomina ten korektor z L A Girl, yy, który kiedyś kupiłam, ale jednak ten najjaśniejszy kolor wtedy był dla mnie za ciemny, także powędrował do jednej z Was. Yy, I uwielbiam, uwielbiam to połączenie. Ta gąbka jest mała, także mogę dotrzeć tutaj do wszystkich tych małych miejsc, na przykład jak skrzydełka nosa, albo tutaj chcę sobie dojechać w środku, jak chcę sobie rozprowadzić korektor w wewnętrznym kąciku, albo tu też dojechać do górnej granicy dolnej powieki. A sam korektor w sobie też jest świetny. On chyba kosztował trzy funty, także ja tutaj naprawdę się nie nastawiałam się na wiele, ale jest to korektor lekki, bardzo dobrze kryjący, jak same widzicie na dołączonym obrazku. I też ostatnio zmieniło mi się e, trochę ta taka moja makijażowa rutyna, jak zazwyczaj wykonuję makijaż, ponieważ zaczęłam używać podkładu mineralnego, który jednak nie ma jakiegoś takiego super krycia. Jeszcze go testuję, bo używam go od jakichś dwóch tygodni, także nie chcę Wam tutaj mówić, że jest super, ale jestem z niego jak na razie zadowolona. Także to, co teraz widzicie na mojej twarzy, to jest właśnie ten korektor, mm, który wklepałam przy użyciu tej gąbki i podkład mineralny, a wygląda to wow, <laughs> wygląda to jak dosyć mocno kryjący podkład, szczególnie, że mam te ciemne usta, także wszystkie niedoskonałości skóry, wszystkie takie przebarwienia, zaczerwienienia byłyby dosyć mocno widoczne, a wygląda to całkiem nieźle. Także te gąbki Wam naprawdę polecam, one są niesamowicie miękkie. To jest oczywiście brudna, bo ją użyłam dzisiaj, ale jest miękka, sprężysta i też nie pochłania zbyt dużo y, produktu i można sobie dojechać wszędzie tutaj, w te małe miejsca, tutaj na brodzie też, także nic tylko, <laughs> nic tylko Wam to polecić. Kolejny produkt, który mi się sprawdził, ale uważam, że nie każdy musi go mieć, jest to Benefit e, Gimmie Brow w odcieniu zero pięć Deep. E, I jest to ten taki żel, który zawiera w sobie te mikrowłókna. E, I dla mnie jest to produkt dosyć uniwersalny, ponieważ tak, ja brwi robię sobie w taki sposób, że najpierw wypełniam je kredką i później przeczesuję sobie brwi tym żelem. On ma całkiem niezłą tą siłę, aby utrzymywać włoski w ryzach, ale uważam, że ten przeźroczysty żel też z Benefitu jest jeszcze bardziej mocniejszy i działa, działa trochę jak żel do włosów. Ale do czego zmierzam? Czasem jak mi się nie chce, to używam tylko i wyłącznie tego żelu i mm, wtedy mam taki efekt bardzo naturalnych brwi, także e, mogę sobie używać tego produktu wtedy, kiedy chcę mieć takie, no nie instagramowe brwi, bo ja ich nie lubię, ale y, on nadaje się do stworzenia takiego looku naturalnego, jak i takiego bardziej y, z pazurem. Ale to nie jest taki produkt, że o, każdy to musi mieć, bo uważam, że ten żel z Essence Jest na podobnym poziomie. Są jakieś tam różnice, ale to, to nie jest nic wielkiego. Ale ten żel mi się sprawdzał, dlatego chcę Wam o nim powiedzieć. Na temat kosmetyków to by było na tyle i teraz przejdę do kultury. Narcos jest to serial, który wbił mnie autentycznie w fotel. E, może dlatego, że ja uwielbiam seriale, filmy o takiej tematyce, o tematyce narkotyków, o tematyce tego wszystkiego, co jest mm, w świecie uważane <laughs> powszechnie za nielegalne. E, bardzo mi się podoba mm, klimat tego serialu oraz akcja, w jaki sposób ona jest podzielona, że serial nie tylko skupia się wyłącznie na Pablo, ale również na policjantach, którzy starają się go schwytać i zabić. I to jak Pablo, wiadomo, tam niektóre wątki są zmyślone, aby tam wszystko podkręcić, aby podkręcić atmosferę, ale myślę, że producentom, myślę, że twórcom serialu się to udało w stu procentach. Ja, ja oglądając ten serial na przykład przez pierwszą połowę uwielbiam Pablo, uwielbiam, co on robi, a w drugiej, e, <laughs> w drugiej części ja go chcę po prostu zabić, bo go nienawidzę. E, także trzeba przyznać, że miał on życie jak w Madrycie. E, no ale miał też dużo problemów, a e, przy tym samym chciał być takim jakby normalnym człowiekiem, miał swoją rodzinę i mimo, że y, oni go nazywali biznes, biznesmenem, to myślę, że jego rodzina do końca nie chciała tak jakby przyjąć, <laughs> że on jednak y, jest baronem narkotykowym. Odnośnie filmów, to mm, obejrzałam ostatnio Brotherhood, jak i Dziewczynę z pociągu. Dziewczyna z pociągu tak nie do końca mi się spodobała. W sensie okej, ten film jest nagrany w sposób poprawny, tak? Jest kilka momentów w tym filmie, które y, zrobiły na mnie naprawdę porządne wrażenie, ale ten film to jest jeden z tych filmów, które można oglądnąć, które można obejrzeć, ale można też opuścić i nie będzie się tego żałować. Natomiast drugim filmem jest właśnie Brotherhood i jest to trzecia część trylogii. Najpierw był Kidhood, Adulthood i Brotherhood. Jak słyszałam, że w ogóle będzie trzecia część, to byłam mega podjarana, bo ja jestem wielką fanką Noela Clarka. E, I ten film mnie nie zawiódł, mimo że musiałam czekać kilka lat na tą y, trzecią część. Y, ja ogólnie uwielbiam wszystko to, co jest angielskie. <laughs> y, także mm, zdjęcia są przepiękne, przepięknie ukazują Londyn. I myślę, że ten film w bardzo poprawny sposób ukazuje to, y, jak ci nastolatkowie wkroczyli w życie dorosłe, ale nadal ciągną się za, nie, za nimi problemy, doświadczenia właśnie z lat młodzieńczych, mimo że niektórzy chcą zerwać z tym, że byli w gangach i tak dalej, nie do końca im się to udaje, bo jednak, jak to się mówi, duchy przeszłości siedzą im na ramieniu. E, także Brotherhood jest naprawdę bardzo porządnym filmem. Jeżeli chcecie takie właśnie filmy na temat nastolatków tutaj z Wielkiej Brytanii, tych zbuntowanych właśnie na temat gangów, e, to właśnie cała, polecam Wam całą tę trylogię. E, jest też taki e, film, O tytule This is England i on bardziej opowiada o skinheadach, także bardzo porządny film, bardzo. Mogę Wam nagrać taki film z poleceniami filmów na temat tutaj nastolatków Wielkiej Brytanii, jeżeli bylibyście zainteresowani. A moim ulubieńcem ostatnich czterech miesięcy jest Londyn. Przeprowadziłam się tutaj już prawie cztery miesiące temu. Dla niektórych będzie głupie, błahe, I don't care. Ale ostatnio miałam przerwę i stałam sobie niedaleko mojego miejsca pracy. Patrzyłam się na London Eye, na Big Bena i ogólnie miałam taki przepiękny widok. Popijałam sobie <laughs> gorącą czekoladę i sobie pomyślałam, że w końcu jestem w tym miejscu, gdzie, w którym chciałam być od kilku dobrych lat i w końcu jestem szczęśliwa. Mogę być w końcu sobą, nie muszę nikogo udawać. Także jej! To było na tyle w tym filmie. Do, jeżeli dotrwaliście do końca, to pamiętajcie o polajkowaniu tego filmu. Napiszcie mi w komentarzu, co Wam się spodobało najbardziej w minionym miesiącu, w minionych miesiącach. Czekam, bardzo chętnie poczytam i sobie z Wami pogadam. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się już niedługo. Hej!